Zmarzły rączki?
No, nie jest za ciepło.
No. Cześć, witajcie.
Cześć, witajcie na kanale Milion pomysłów na minutę.
Cześć, dzisiaj na naszym stole Scheppach. <laughs> Nawet udało nam się koszulki dobrać w miarę kolorystycznie.
Tak, yy, bez napisu, ale to nieważne.
Niestety bez napisu.
Ważne jest to, co na stole. Tak jak Jacek wspomniał, dzisiaj z nami Scheppach. Wyrzynarka, model e, S D tysiąc sześćset V.
Zapraszam.
Zapraszamy.
No więc co, ni mniej, ni więcej, słuchajcie, tylko wyrzynarka włosowa. Waga całości z opakowaniem to jest czternaście kilogramów, więc trochę jest.
Tak, troszeczkę waży.
Natomiast waga samego urządzenia jest nieco mniejsza, to jest dwanaście i siedem dziesiątych kilograma, więc jest ok. Wyrzynarka, y, którą już mieliście okazję zobaczyć na, przy, na ostatnim przeróbmy.
Tak, jest to troszeczkę inny sprzęt wyrzynarki, której do tej pory u nas widzieliście. Ta jest taka bardziej precyzyjna, jest możliwość zamontowania oczywiście dłuższych ostrzy, grubszych, cieńszych, okrągłych także, co jest bardzo fajne przy wycinaniu dokładniejszych elementów bądź tworzenia także projektów, które wycinamy z desek, ze sklejki właśnie w środku. Jeżeli by to miałoby, miałoby być przykładowo, nie wiem, jakieś drzewko, nie drzewko, bądź jakiś projekt, który e, dany element wycinamy, e, tak jak wspomniałem, ze środka.
Tak jest. No ona ma jeszcze tą zaletę, że oprócz tego, że możemy do niej zastosować standardowe brzeszczoty, jak to ostatnio mnie rozbawili z pałeczką, czyli z tak zwaną przytyczką, tak?
Tak.
To mamy również możliwość zamontowania do niej brzeszczotów zwykłych, po prostu prostych, bez żadnego wykończenia. Długość brzeszczotu to sto trzydzieści cztery milimetry. Natomiast jeśli chodzi o maksymalny rozmiar, yy, mówimy o zasięgu, yy, no to mamy czterysta sześć milimetrów i pięćdziesiąt milimetrów wysokości, więc no już można znacząco więcej zrobić.
Tak, yy, standardowo fajne jest to, jak w większości właśnie praktycznie we wszystkich wyrzynarkach możemy także pod, podłączyć odciąg, co ułatwi nam w pewnym sensie w, i pomoże w odsysaniu pyłu, yy, który jest. Rozmiar jest standardowy, to jest F I trzydzieści, yy, tak, dobrze?
pięć.
Tak, F I trzydzieści pięć, zgadza się. I co bardzo fajne jest jeszcze w tej wyrzynarce, to to, że możemy sobie przykładowo ustawić kąt cięcia Układ naszej podstawy, czyli naszego tego blatu, stołu, e, zależy jak to, to, jak kto to nazwie, i to jest od zera do czterdziestu pięciu stopni.
Tak jest. Ma regulację prędkości, słuchajcie, co też jest fajne.
Mhm.
E, I tutaj mamy e, od pięciuset do tysiąca siedmiuset obrotów na minutę, czyli obrotów, no, suwów po prostu brzeszczotu, co też jest fajne, bo możemy sobie dostosować do grubości i do e, jakby wytrzymałości materiału, na którym w danym czasie pracujemy.
Mhm.
E, oczywiście ma, e, oprócz odciągu ma jeszcze wydmuch powietrza, gdzie możemy sobie precyzyjnie go skierować na nasz brzeszczot i e, on będzie nam zdmuchiwał po prostu pył spod samego brzeszczotu. Ma również lampę.
Tak, to co także nam ułatwia e, pracę z tego względu, że e, dotychczasowe <clears throat> wyrzynarki, z których e, korzystaliśmy, e, światło e, nie, nie mają z-, m, wbudowanego światła, zawsze musieliśmy mieć jakieś oświetlenie, przykładowo lampki bądź lamp, które tutaj mamy, żebyśmy mogli prosto uciąć bądź wyciąć e, dany, dany element.
Tak, zgodnie z linią, nie linią. E, no rozwiązanie fajne, marka fajna. Mm, co? Myślę, że nie ma sensu się dalej rozgadywać, bo jeśli chodzi o parametry, to powiedzieliśmy Wam po prostu wszystko. Czas zajrzeć do środka.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Słuchajcie, oczywiście, tak jak Jacek wspomniał, e, sprzęt jest rozpakowany, bo korzystaliśmy e, z niego, zabezpieczony oczywiście styropianem. Odstawiamy sobie to na bok. E, I co? Od razu mamy instrukcję obsługi, także od, oczywiście od razu z gwarancją dodatkowe elementy, ale to e, możemy powiedzieć chyba od razu. Także do zamontowania mamy os-, o, osłonę, e, z której na pewno także będziemy korzystać. Dodatkowo mamy właśnie taki wężyk. To jest nasz, e, po-, to jest nasza taka trzecia pomocna, e, ręka, która zdmuchuje nam, e, pył.
W końcu przestaniemy robić to.
Tak, oczywiście, to jest to, będziemy mogli w-, skupić się na, e, cięciu. I teraz
Uwaga, pomocna dłoń.
najważniejszy nasz element pracy.
Juhu, przydałem się na coś.
<laughs> No i co, słuchajcie, oczywiście, e, kabel. Kabel długi, bardzo długi. No, tak jak Jacek zawsze mierzy.
Z długości pewnie około dwóch metrów, dwóch i pół.
Tak. Jak widzicie, w standardzie, e, nasz blat, podstawa naszego, e, naszej maszyny przychodzi w ten sposób. E, z tego względu, że mm, ja próbowałem ją schować, e, z wyprostowanym blatem, niestety, e, miałem problemy.
Eee, I od czego, jak już mamy z tej strony, jak widzicie, troszeczkę zakurzone, nie wyczyszczone do końca.
Romuś, jak mogłeś?
<laughs> Nie wyczyszczone do końca. Eee, no to tak. Na początek włącznik, e, włącznik pracy. Zielone oczywiście włączenie, czerwone wyłączenie. E, kon-, e, regulacja obrotów, tak jak wspominaliśmy, od pięciuset do e, tysiąca siedmiuset.
Tak jest, włącznik pokryty gumą, czyli zabezpieczony przeciwpyłowo.
Tak, zgadza się, to też bardzo ważne. E, no, podłączenie naszego odciągu. Tutaj ustawiamy sobie, odkręcamy i mamy regulację naszego stołu w zależności pod jakim kątem e, chcemy sobie ciąć. Zostawimy kąt prosty. Mamy nasze pole robocze. Jak widzicie, ono jest bardzo długie, co także nam ułatwi naszą pracę, jeżeli chodzi o e, wycinanie większych elementów. E, nie musimy się martwić, że e, się po prostu nie zmieścimy. E, także nasz brzeszczot, jak widzicie, on jest tutaj, o, słychać, jest bardzo sztywny. Regulacja naszego brzeszczotu znajduje się tutaj z tyłu. Oczywiście regulacja podnosimy do góry i to nam odskakuje. Odkręcamy i już mamy luźny brzeszczot. O, już nawet dźwięk jest inny. Mamy, mamy luźny e, brzeszczot. O, jest naprężony oczywiście. E, co dalej? Nasza, nasze oświetlenie. Mamy lampkę, którą możemy także obracać sobie w prawo, w lewą stronę. Znajdują się tutaj e, trzy żarówki LEDowe. Oczywiście włącznik e, znajdujący się e, z tyłu. Oczywiście nasz taki dodatkowy, jak wspomniałem, trzecia nasza taka ręka. Montujemy u góry i mamy także, jak nasze światło, regulację z prawej bądź z lewej strony, z przodu. Ustawiamy sobie nasze, tak, jak nam wygodnie.
Jak nam wygodnie.
Bardzo fajne jest to, że na naszym blacie, to Wam pokażę z tej strony, widzicie dwa wcięcia. Możemy sobie, <clears throat> to służy do tego, że teraz właśnie, jak Jacek wspominał, mamy założony brzeszczot e, z przetyczką.
Z przetyczką.
Natomiast jeżeli będziemy montować, e, montować e, brzeszczoty bez przetyczki, on będzie znajdował, znajdował się w tym drugim e, otworze. Tego tu.
No.
Eee, słuchajcie, o, jest woreczek, który mi umknął. Także dodatkowo w zestawie otrzymujemy dodatkowy brzeszczot, cieńszy, z większą ilością zębów, a także dwa klucze impulsowe w zestawie i dwie przytyczki, gdzie montujemy brzeszczoty bez, jak to jest, bez przytyczek.
Przytyczek.
Natomiast montaż przytyczek następuje w ten sposób, że tutaj, jak widzicie, takie zaokrąglenie. Montujemy to w ten, yy, zakładamy, zakładamy u góry. Natomiast montaż drugiej odbywa się w ten sposób, że na naszym blacie ten czarny element, który tutaj jest, musimy go wyciągnąć i ściągając, yy, ściągając tą czarną obudowę z blatu, drugi nasz mechanizm, drugi nasz mechanizm montujemy na identycznym e, haczyku, który znajduje się na dole. W tym momencie używamy właśnie naszych kluczy impulsowych do skręcenia z jednej i z drugiej strony e, tych haczyków, aby nasz brzeszczot był sztywny. My na razie nie będziemy sobie montować z tego względu, że brzeszczoty bez przytyczki e, do nas jeszcze nie dotarły. E, skręcimy e, i ustawimy sobie odpowiednie, odpo- żeby nam po prostu brzeszczot za mocno e, nie wariował przy cięciu e, danego materiału. I pokażemy Wam e, przy regulacji prędkości, jak to wszystko wygląda. Ok, słuchajcie, mamy zamontowane e, wszystkie nasze elementy. Oczywiście teraz tak, jeżeli chcemy podnieść naszą osłonę, jak widzicie, mamy ją troszeczkę mocniej skręconą, wcześniej ona nam opadała. Podniesiemy ją tylko i wyłącznie do tego momentu, z tego względu, że przeszkadza nam nasz, yy, nasza pomoc nadmuch, nasz nadmuch nam pomaga.
Nadmuch.
Oczywiście, jeżeli odkręcimy, e, to masz z tej strony, jeżeli odkręcimy tutaj tą śrubę, mamy możliwość regulowania, wznoszenia i opuszczania sobie naszej e, osłony. E, tak samo tutaj, jeżeli odkręcimy dany ten mechanizm, odkręcimy tą małą śrubką, możemy sobie przesuwać w prawo bądź w lewo nasz element. Jeżeli udałoby nam się pokazać, jak zobaczycie tutaj w środku jest taki sam mechanizm, do którego właśnie montujemy nasze złącza do brzeszczotów okrągłych.
Wyglądają one w ten sposób i zarówno tam na dole, jak i tutaj u góry po prostu zawieszamy je w ten sposób z wcześniej zamontowanym brzeszczotem. A żeby zamontować brzeszczot, to
Tak, potrzebujemy oto właśnie ten element. A dlaczego? Ponieważ ja sobie pozwolicie ściągnę.
możemy go nazwać roboczo szablonem, żeby się nie pomylić.
Tak, oczywiście. Robimy, robimy to w ten sposób, że z jednej strony, z jednej strony nakładamy sobie tutaj, z drugiej tu i mamy z, i montujemy do tych otworów tutaj z jednej i z drugiej strony nasz brzeszczot okrągły, skręcamy go kluczem impulsowym i w tym momencie montujemy i w tym momencie, tak? Dobrze będzie?
No, ściągamy i zakładamy.
Tak, ściągamy, żeby, że mamy wtedy, mamy wtedy równo zamontowane, z, ściśnięte na nasz brzeszczot, zakładamy i klucz odkładamy sobie e, na bok. E, opuszczamy oczywiście naszą osłonę. Teraz tutaj w, e, w większości napotkacie także takie czarne zaślepki z tworzywa, ponieważ wszystkie te elementy zakrywają nasze mechanizmy, które, jak podaje nam producent, po pięćdziesiąt, co pięćdziesiąt godzin roboczych musimy
Nasmarować te łożyska.
nasmarować nasze łożyska. Wiadomo, że cała maszyna pracuje, więc fajnie, fajnie jest to zabezpieczone, bo do środka nie dostaje się żaden pył. E, oczywiście oświetlenie działa tylko i wyłącznie przy włączonej maszynie. E, teraz, no wiadomo, no nie włączymy, dopiero jak podłączymy naszą maszynę do e, kontaktu, wtedy
I teraz niespodzianka, którą jest, której nie ma w wielu podobnych maszynach, czyli wymiana brzeszczotu.
tak, wymiana brzeszczotu. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to jest, e, <clears throat> bardzo fajnie to działa z tego względu, że tak, odchylamy tutaj, odbezpieczamy nasze naprężenie, odkręcamy i wymiana następuje w ten sposób, że tutaj naciskamy i w tym momencie wyciągamy, wymieniamy nasz brzeszczot.
I teraz jeszcze <clears throat> jedna ważna rzecz, o której musicie wiedzieć, to możemy także ciąć w poprzek i wtedy brzeszczot po prostu fizycznie zakładamy w tą drugą szparkę, która tutaj jest.
To też jest bardzo fajne rozwiązanie z tego względu, że jeżeli dany element nie mieści nam się z tej strony,
A nie mamy brzeszczotów spiralnych.
nie mamy, możemy, możemy zamienić sobie brzeszczot i ciąć go w drugą stronę. To co, słuchajcie, montujemy z powrotem brzeszczot, podłączamy maszynę i pokażemy Wam wycinanie jednego elementu, e, którego spróbujemy troszeczkę może wyciąć, e, nie wiem, pod jakiegoś E, jakiś okres świąteczny, może znajdziemy jakiś mały projekt, nie, może nie te święta, ale akurat projekt będzie e, na kolejne.
Trochę nie te święta.
Ok, słuchajcie, mamy podłączone nasze urządzenie, włączamy. Chodzi.
Odpal światło. Odpal. A.
Mamy światło. No i tak jak mówiliśmy, trochę może nie ten zbliżający się okres świąteczny, ale spróbujemy chociaż e, jakąś małą, mały środek sobie wyciąć.
Nawet daje.
Zobaczymy, jak nam to e, pójdzie. Oczywiście regulacja. Zwiększyliśmy trochę obroty.
I teraz tak, nie róbcie tego w domu, ale my, żeby wam lepiej pokazać, weźmiemy sobie...
Podniesiemy, podniesiemy sobie po prostu osłonę.
Tak. Nie mogę się przestawić na tą osłonę. Natomiast jakość cięcia naprawdę na wejściu zarówno jak i na wyjściu jest bardzo zadowalająca. Wystarczy delikatny szlif samej krawędzi. Będzie naprawdę ok. Od czego powinniśmy zacząć? Powinniśmy zacząć od tego, że to nie jest nasza pierwsza włosówka.
Tak, to nie jest nasza pierwsza włosówka, jest to już włosówka któraś e, kolejna z rzędu. Ehm, oczywiście fajny sprzęt, ja się z niego cieszę, e, bo w końcu też będę, będziemy mogli wziąć i e, zacząć nawet wycinać e, elementy, e, jeżeli chodzi o środek, coś podobnego właśnie.
Będziemy robić konkurencję Obiemu.
Tak.
Obi, to dla ciebie.
Cena, którą na przykład chcecie od nas usłyszeć, e, powiem Wam zbliżoną cenę, e, to jest około e, tam trzysta sześćdziesiąt złotych, jeżeli się nie mylę. Oczywiście ten model możecie zobaczyć e, bądź poszukać sobie w sklepie Endar, w naszym zaprzyjaźnionym sklepie e, mieszczącym się w Warszawie. Znacie e, naszą nową e, zabawkę, podzielcie się, z jakich włosówek wy korzystacie. Także może pochwalicie się projektami bądź e, różnymi rzeczami, które wy wycinacie. Nasze projekty znacie, możecie je spotkać na różnego rodzaju e, imprezach, naszych wyjazdach. Podzielcie się, Z chęcią na pewno skorzystamy. Może coś podpatrzę.
Dokładnie. E, ja mam też parę rzeczy do skończenia, więc może się w końcu za nie wezmę. A my tymczasem pozdrawiamy Was serdecznie. Oczywiście standardowo zapraszamy Was na Facebooka, Instagrama i Twittera.
Na nasze live'y, które są co niedzielę o godzinie dwudziestej, także vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia. Do wszystkiego linki macie pod każdym z naszych materiałów.
Tak jest. E, natomiast jakość cięcia jest taka, że wkładając ten element z powrotem, musimy puknąć, żeby on wyszedł. Nie, naprawdę fajnie i, i uważamy, że można się z tym pobawić i w puzzle, nie w puzzle, w różne historie.
Mhm.
A tymczasem kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.